Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Myślę, że dzisiaj już po raz ostatni wystąpią te stare megalinie z numerem 11. A oprócz tego mam dwa razy świąteczny kalendarz z dwóch różnych paczek, bo wzięłam ostatnią dwójkę oraz szesnastkę z nowej paczki dostałam. Zaczniemy sobie może od tej dwójeczki. Zobaczymy, czy było warto wziąć. Szukamy gwiazdy od numeru 1 do 24. Zaczynamy tutaj jedynka bęben, numer 2 to kula, trójka skominek, czwórka renifer. Na premierze też nie znalazłam gwiazdy. Ciekawe, czy ta zdrapka mnie polubi. Dalej mamy stroik, okienko numer 5 aniołek. Przepraszam, numer 6 był. Teraz siódemka szyszki, ósemka ciuchcia, dziewiątka mamy kożuch, 11, dziesiątka. <laughs> Ja cię kręcę. Czapka, co ja z tymi numerami? Jedenastka to rękawica, dwunastka łyżwa, 13 kartka, 14 to bałwanek, piętnastka są sople, szesnastka mamy świecę, siedemnastka to lizak, 18 trąbka, 19 to dzwonek, 20 jest skarpeta, 21 skrzat. Oj, chyba trzeba by było nie brać. Teraz choinka, sanie i piernik. Głowa Mikołaja w bonusie. Gdzie tutaj będzie? Mamy dziadka do orzechów i 3 razy tą samą kwotę. Tutaj jest 100 zł, 20 i 1000. Dalej stówka, 30 i 50. No właśnie, trzeba było nie brać tej dwójki. No ale czasem tak podkusi. Jest przegrana. To zróbmy z numerem 16. Zdrapkę mi wybierała pani. I zobaczmy, co tutaj.
Aniołek, dwójka są sople, trójka świeca, czwórka lizak, 5 choinka za 300, 6 to kula, 7 skrzat, 8 sanie, dziewiątka kartka, dziesiątka to łyżwa, w 11 jest bęben, dwunastka są szyszki, renifer, dzwon, 15 trąbka, kożuch, oj, to chyba nie będzie moja zdrapka ulubiona, bałwanek, albo jej dam po prostu odczekać, kominek, czapka, stroik, żadnej gwiazdy nie widzę, piernik, ciuchcia, rękawica oraz skarpeta. A zróbmy sobie tutaj kwoty. Jest 20 zł, 30 i 30, 20, 200 tysięcy i 200. Tu głowa Mikołaja? Nie, też jest dziadek do orzechów. Nie ma nic. No dobra, to ostatnia szansa w megaliniach z numerem 11. Zaczynamy rower i diament. I rowerek tutaj jest. Tutaj jest diament. Dalej piłka i liść. Piłka tutaj w pierwszym. A dlaczego ja tu rowerka nie zdrapałam? I to dwa razy. Tutaj znowu piłka. Jest kolejna piłka. Liścia nie widzę. Dobra. Dalej wiśnie i naszyjnik. Tutaj wiśnie i tutaj naszyjnik.
Są wiśnie i tutaj są kolejne. No sporo tych wisinek. Naszyjnik. I to wszystko. Dalej szminka i aparat. Aparat mamy tu i tutaj. Tutaj jest szminka. Tu kolejna. Dalej aparat. I tu jest szminka jeszcze. Tu jeszcze ominęłam szminkę. Następny symbol to arbuz i klapki. Czy coś takiego? Tak, tutaj mamy klapeczki, arbuzik, tutaj klapki, arbuz i tutaj i kolejny cytrynka i klucz. Od góry nie ma, ale jest tutaj cytryna i klucz. Klucz kolejny i cytryna. Tu klucz, tutaj cytryna. Tutaj cytrynki dwie. I w ostatniej mamy cytrynę oraz klucz. Był arbuz. Tutaj też arbuz. Dobrze, następne dwa symbole to kości i kokos. Mamy kości, kokos też jest i kości kolejne. I tutaj chyba wszystko. Dalej winogrono oraz prezent. Jest winogronko i tutaj kolejne. Następne prezentu nie widzę, także następne dwa symbole to pierścionek oraz zegar. I tak od góry tutaj nie ma, nie ma, tu jest zegar.
I tutaj zegar w ostatnim. Następne dwa to żółw i tęcza. Mamy tutaj żółwia dwa razy. Mamy linię. Żółwik nam daje linię. I tu są jeszcze dwa żółwie. Tutaj tęcza. Jest kolejna. Tutaj żółwik. I tutaj, oj, przepraszam, nie było widać. I tu jest jeszcze żółw. A tutaj tęcza. Ok, moneta i autko. Auto tu. Tutaj mam monetę. I to wszystko. Kolejny symbol to łódź oraz biedronka. Łódź jest tutaj i jest tutaj. I mamy drugą linię. No to super. Co najmniej 4 dyszki. Ok. Następny symbol to kłódka i dzwon. Kłódka nam daje kolejną linię. To już trzecia. Kłódka i dzwon. I dzwon nam daje następną linię. Czyli to już jest czwarta, tak? Dalej mamy motylka i lody. Tu nie ma, tu są lody. Jest kolejna linia. Tutaj lody i motylek. I tutaj motylek oraz lody. Dobra, to ile mamy? Tutaj mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, 5 linii. No fajnie. Tak jeszcze sprawdzam. Serca. Tutaj nie było, flaminga też nie, sakwy. Dobra, tyle symboli nie było. Podkowy też nie było. No to co? Po dwie dyszki? Tak, tu mamy pierwszą 20, kolejna 20, następna 20, I tu jest 20. I tutaj 20. Mamy stówkę. I w bonusie dolarek nie. Jest portfel za 80. Jest stówka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć linii po 20 zł. Chyba H było, tak. No to dzisiaj fajny plusik. Ostatnio linie zawiodły, a dzisiaj mamy plusa. Dobra, świąteczne odliczanie na dzisiaj zawiodło, ale za to megalinie dały stówkę. Także na 40 zł, 60 na plusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!